W działaniach z potęgami możemy się napotkać na takie coś, że będziemy musieli z potęgi zrobić pierwiastek. To teraz jak do tego dojść? Czyli na przykład będziemy mieli na przykład jakąś trójkę podniesioną do którejś potęgi i ma dać pierwiastek z 3, tak? I teraz sobie omówimy tak, jeżeli mamy jakąś liczbę podnieść do danej jakiejś potęgi i mamy otrzymać pierwiastek z tej liczby, to teraz ważna rzecz. W wykładniku potęgi, czyli w tej liczbie u góry, powstanie ułamek. W liczniku tego ułamka zapisujemy potęgę pierwiastka. Potęga pierwiastka. A w mianowniku tutaj stopień pierwiastka. I teraz o co chodzi? Jeżeli chcemy z 3 otrzymać pierwiastek z 3, to tutaj jak nic nie ma, stoi niewidoczne 2, a jak pierwiastek nie jest spotęgowany do niczego, to stoi niewidoczny 1. I teraz ta jedynka jest potęgą tego pierwiastka, ona pójdzie sobie tutaj do góry, a na dół pójdzie stopień pierwiastka, czyli ta liczba 2, co stoi tutaj. Dobra, to teraz sobie spróbujmy to zrobić w zadaniach, tak? Mamy na przykład 5 do 1 drugiej, to jest inaczej. Pierwiastek z liczby 5, na dole mamy stopień pierwiastka, on idzie tutaj, a tam mamy potęgę, jedynek się nie pisze, tak? Dobra, to teraz mamy coś takiego jak 1 drugą podnieść do 2 trzecich. Czyli co to będzie? To będzie pierwiastek z 1 drugiej. Tutaj dajemy stopień pierwiastka, który jest napisany na dole w ułamku, a tutaj dajemy potęgę tego pierwiastka, tak? Oczywiście ta potęga może być zapisana pod pierwiastkiem, czyli ten zapis, który tu powstał, to jest inaczej zapis 1 drugiej podniesionej do kwadratu, a to można wyliczyć, bo osobno potęgujemy górę, osobno dół, czyli mamy pierwiastek sześcienny z 1 czwartej. Dobra, to idziemy sobie dalej. Mamy tak, 5 całych 1 drugą podnieść do potęgi na przykład 7 ósmych. Tu można sobie dowolnie wymyśleć, tak? Zazwyczaj będzie 1 druga albo coś tam jakieś łatwe. Ale tu chodzi o to, żeby to zrozumieć, o co chodzi. Czyli to będzie pierwiastek z liczby 5 całych 1 druga, stopień pierwiastka na dole, czyli mamy 8, a tu będzie potęga tej liczby, która stoi pod pierwiastkiem, czyli 7. I potem możemy sobie zamienić to jako pierwiastek stopnia ósmego, to zamienić na ułamek niewłaściwy na przykład, tu będzie 11 drugich, to wziąć w nawias i tą potęgę dać sobie tutaj i się bawić potem w rozwiązywaniu. Często jest w zadaniu, że musimy na przykład liczbę 32 podnieść na przykład do potęgi 2 piątych, czyli co to będzie? To będzie pierwiastek stopnia piątego z liczby 32 podniesionej do kwadratu. Akurat to się łatwo liczy, bo pierwiastek z piątego stopnia z liczby 32 to jest 2, a jeżeli wynik mamy jeszcze spotęgować, to akurat wyjdzie tutaj 4. I tak samo możemy zrobić z cyfrą na przykład 1024, na dole sobie dać 5, a u góry dać sobie 4. I teraz to na przykład to jest co? To jest pierwiastek stopnia piątego z liczby 1024 i podniesiony do potęgi czwartej. Pierwiastek stopnia piątego z tej liczby to jest 4 i podnieść tą czwórkę do potęgi czwartej to jest inaczej. 4 razy 4 razy 4 razy 4 to jest tutaj 4 razy 4 16, 4 razy 4 kolejne to jest 16, a 16 razy 16 to jest 256 i mamy ładny wynik. 256. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe, tak? Czyli u góry mamy potęgę pierwiastka, ta oczywiście tą potęgę można dać przy liczbie i ją policzyć i dopiero się bawić, albo po prostu ją wywalić na koniec za pierwiastek i potem najpierw policzyć ten pierwiastek, a potem wynik spotęgować, tak?
W zadaniach z potęgami czasami trzeba zamienić liczbę stojącą w postaci pierwiastka na potęgę. Teraz jak to zrobić? Na przykład, jeżeli będzie podany pierwiastek z liczby 5 i mamy to przedstawić w formie na przykład liczby 5 do którejś potęgi, to teraz jak to zamienić? Mianowicie trzeba po prostu zapamiętać, że to będzie tak, aby zamienić pierwiastek z danej liczby na potęgę tej liczby, która stoi pod pierwiastkiem, to można podnieść tą liczbę stojącą pod pierwiastkiem do wykładnika w postaci ułamka, w którym to u góry będzie potęga pierwiastka, a na dole stopień pierwiastka. Stopień pierwiastka. Stopień pierwiastka jest zapisany w tym miejscu, dokładnie w pierwiastku. Jeżeli tutaj nic nie ma, stoi niewidoczne 2. Czyli stopień pierwiastka na dole, a potęga u góry. Jeżeli nie ma potęgi w danym ułamku, to jest niewidoczny 1. Czyli mamy 5 do 1 drugiej. No to idziemy sobie dalej. Na przykład będzie pierwiastek stopnia trzeciego z liczby na przykład 6. I to wszystko jeszcze podniesione do siódmej. No to co to będzie? To będzie 6, u góry ułamek, na dole stopień pierwiastka, czyli 3, u góry potęga 7 trzecich. Idziemy sobie dalej. Będzie na przykład stopień pierwiastka piąty z liczby 32 i to wszystko jeszcze podniesione do potęgi 4. To ile to będzie? To będzie inaczej. Spójrzmy, że tutaj można to policzyć. Pierwiastek stopnia piątego z liczby 32 to jest 2, a 2 do potęgi czwartej, tak? Tak, jakby było polecenie oblicz, to tak byśmy zrobili, tak? Ale często będzie, że po prostu zapisz w postaci potęgi, coś tam dalej. Dobra. Czyli tutaj na przykład jeżeli będzie 27, tutaj będzie kwadrat, a tutaj będzie 3. No to co to będzie? To po prostu będzie liczba 27, u góry ułamek, na dole stopień pierwiastka, jak nic nie ma, stoi niewidoczne 2, a u góry potęga tego pierwiastka. No to idziemy sobie dalej. Jeżeli na przykład będzie pierwiastek z pierwiastka i tu na przykład będzie 1 druga, to tu trzeba się troszeczkę zastanowić, jak to będzie, bo najpierw trzeba to zrobić i potem trzeba to zrobić. W tej kolejności proponowałbym, tak? Czyli najpierw ta 1 druga jest podniesiona do jakiejś potęgi i to wszystko potem do dalszej potęgi. Czyli najpierw sobie zrobimy takie coś. Tak, to będzie ten pierwiastek, ten duży. Teraz tak, zamieniamy ten pierwiastek, który jest w głębi, po prostu na potęgę. Czyli to będzie ta liczba, która jest potęgowana. I u góry dajemy ułamek, na dole stopień pierwiastka, czyli 2, czyli ta dwójka z tego pierwiastka, która stoi tutaj, a ten ułamek nie ulega potędze, czyli stoi niewidoczny 1. I teraz ta liczba jest podniesiona znowu do 1 drugiej, czyli tu jest stopień pierwiastka 2, a ten pierwiastek nie ulega potędze, czyli co to będzie? To będzie 1 druga do 1 drugiej i jeszcze do 1 drugiej. Czyli tutaj mamy 1 drugą, a jeżeli jest potęga jedna w nawiasie, druga poza nim, to one się ze sobą wymnażają. 1 druga razy 1 druga to jest 1 czwarta. I podobna rzecz się dzieje, jeżeli byśmy mieli na przykład coś takiego. 3 pierwiastki z 3. To teraz to już jest troszkę trudniejsze, można sobie tutaj dowalić 3, 4 dla lepszego zrozumienia. To tutaj proponowałbym sobie zapisać najpierw to, potem to, tak, do jak najgłębiej takie fale, tak? Powstaje od najgłębiej położonego do najbardziej zewnętrznego, czyli co? Najpierw sobie damy Ten duży pierwiastek, średni pierwiastek, tą trójkę. I teraz tutaj, jeżeli mamy liczbę stojącą przed pierwiastkiem i coś stoi pod pierwiastkiem, to między liczbą a pierwiastkiem jest mnożenie. Teraz co? Ta trójka jest mnożona, jest potęgowana do 1 drugiej, czyli stopień potęgi mamy tu, u góry mamy wykładnik, tak? Tak, tutaj mamy oczywiście 3 i 4, nie zapominamy o tym, no to idziemy sobie dalej. To teraz tak. Jeżeli nic nie stoi przy potędze, stoi niewidoczny 1. Tutaj mamy mnożenie potęg o tym samym dole. Jak mnożymy potęgi o tym samym dole, to góra nam się doda. 1 plus 1 cała i 1 druga, znaczy 1 druga to jest 1 cała i 1 druga, a 1 cała i 1 druga zamienione na ułamek niewłaściwy, to jest 3 do potęgi 3 drugich. Czyli tutaj zostało nam pierwiastek 3, pierwiastek 4, z 3 do potęgi 3 drugich. I teraz to można sobie zapisać jako 3 do potęgi 3 drugich. I to wszystko podniesione do 1 czwartej, bo tu jest stopień pierwiastka, a nie jest potęgowany do niczego, czyli do 1. Czyli tutaj będzie do 1 czwartej i potem jeszcze do 1 trzeciej. Tu się ułamki ładnie powymnażają, bo przy mnożeniu można sobie zmieniać kolejność mnożenia. Ta trójka się skróci z tą trójką, dając jedynki. I widzimy, że to będzie 3 do potęgi. 1 razy 1 razy 1 to jest 1, a na dole mamy 2 razy 4, czyli mamy 8. Mamy zapisaną taką dziwną postać jako potęga podniesiona do jakiejś liczby.